Dokładnie rok temu wymyśliłem sobie, że złowię łososia. A jeśli łowienie tych ryb mi się spodoba, to, to będę je, wpiszę je do kalendarza na stałe i będę na nie jeździł regularnie. Rok minął bardzo szybko. Poznałem mnóstwo nowych osób, nowe metody, nowe przynęty, nowy sposób, inny sposób trochę prowadzenia tych przynęt. Przeczytałem, myślę, trzy czwarte całego internetu na temat tych pięknych, silnych, mocnych, z fascynującą biologią ryb. Dokształciłem się, jeśli chodzi o, yy, o dbanie o te ryby, bo to są ryby, które są w dość szczególnym momencie, czyli łowimy je jesienią, kiedy one idą w górę rzeki na tarło. Więc yy, ten aspekt taki etyczny, wydaje mi się, jest mega ważny, mega, bardzo, bardzo ważny. Trzeba tą rybą się właściwie zaopiekować, jeśli się ją złowi oczywiście, co nie jest wcale takie proste. Różne historie słyszałem, takie, że ktoś parę lat próbuje, takie, że ktoś przyjeżdża pierwszy raz i łowi pierwszego dnia. Różne wędkarskie, fajne historie. Ja jestem drugi raz w tym roku na łososiach. Akurat dzisiaj mam też urodziny. No i zapraszam Was do obejrzenia materiału, w którym ta ryba się pojawia. Piękna, ponadmetrowa samica, brązowa, złoto-brązowa, przygotowana do tarła. Ona jeszcze pewnie popłynie sobie dość, dość daleko w górę. No ale udało się. Udało się, ryba wypracowana zgodnie z tym, czego się nauczyłem. Delikatne branie, piękny hol. Ryba cały czas w wodzie, już po wyholowaniu, delikatnie odczepiona. Kilka zdjęć, nie są one za piękne, mógłbym wymyślić jakieś ładniejsze kadry, ale, ale ryba ponad wodą przebywała, myślę, że nie wiem, z dziesięć sekund max. I żwawo odpłynęła do rynienkę, do swoich koleżanek. To jest ryba mojego życia, to jest największa, może nie największa, ale ryba, która doświadczyła mi największych, yy, przyniosła ze sobą największe emocje, którą złowiłem celowo, z premedytacją. Tak właśnie miało być, tak ten wyjazd miał się zakończyć, a jeszcze przed nami wieczór. A miejsce mamy takie, na którym się wydaje, że tych łososi jest więcej, więc może uda się, może uda się złowić jeszcze jednego. Byłoby fantastycznie, ale już i tak teraz O matko. Na pewno wiecie, o czym mówię. Miłego oglądania. Ale niedużo. Jest w końcu rybka. Mam nadzieję, że łosoś. Ale nieduży. Nie. Ale jest, to najważniejsze. Nie wiem, czemu nie wychodzi do góry, nie?
Mamy kolejną rybę. Kolejną. Kolejną rybę. No nie jest mała. Nie jest mała. Ale piękna. Ale nie jest mała.
Nie chce się pokazać. Urodzinowa.
O!
<laughs> No. Mała jest.
Bo ona dopiero zacznie szaleć. Ona zacznie dopiero zjeść.
Ale pięknie. Spełnione łososiowe marzenia. No mi to już wystarczy. <laughs> No. Nie. Ale czad.
Nieźle, nie?
Samiec chyba.
To dobra, to ci odpuść tam sobie bierzesz.
No spróbuję sam, ale...
Nie poderwę, spinę się. Jakiś zmęcz.
Szczęśliwy łowca?
Bardzo. Dobra, podbieraj ją.
Ale no dobra.
I podbieramy po łososiowemu. I nie wyjmujemy z wody w ogóle. Za ogon i trzymasz za ogon.
Nie wiem, czy nie samica masz. No taka podobna do mojej, wiesz.
Mały, no nie ma metra.
No nie, no ale to może co ty kurwa.
Samica.
Pięknie. Dobra. Dobra, nie męcz się. Dobra, ona jest wymęczona.
Ale jak ja mam ją dać? To ty, ty musisz tam wejść.
No nie, no nie, nie mogę dotknąć, żeby wyciągnąć na płytszą wodę.
No dawaj, idź do niej.
Ma koło metra, ja myślę, że ma metr.
Sepciu, dawaj.
No dawaj, ona musi wyjść na płytszą wodę, przecież ja i tak nie wyciągnę.
Za ogon.
Ja wiem. A.
Dawaj za ogon. Jest. I trzymaj ją w wodzie. Uh!
Mamy.
Ma?
Ma. Kurwa. Ale super. Ja pierdolę.
Dobra, odczepiamy.
Zobacz, kurwa. Jest dużo.
O, sorry, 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 nie, nie przeklinamy.
Nagrywasz?
Tak, cały czas.
Zobacz.
Jaka ryba.
Kurwa.
Uh!
Mega. Na wirówkę?
No.
Kurwa, szok. Ale co?
Włóż ją do wody jeszcze bardziej, żeby cały czas miała ten. Daj ją, depniemy.
Ekstra.
A ten kij to w ogóle jest fantastyczny, nie?
No tak.
Musisz ją podnieść trochę mi. Tak bokiem najlepiej.
Chodź, troszkę to na, na płytszą wodę.
Jaka ryba! Uuu! Zawsze chciałem coś takiego nagrać i zobaczyć. Patrzcie, tutaj tu są zwary. Tu są zwary. A kamień, który je wywołuje, jest dopiero tu, jakieś półtora metra. Oczywiście zależy od głębokości, ale zwary się tworzą dużo za kamieniami.